Siedziały w kręgu, widziały się nawzajem, widziały swoje emocje, reakcje. Wyszły z ławek, mogły poruszać się po klasie, pracowały w parach.
Jak on mnie tam, nie wiem, hejtuje na Facebooku, na mediach społecznościowych, to ja się taki czuję. Chciałbym, żebyście mieli, można powiedzieć, w sobie taki self-love, taką miłość do samego siebie.
Ja też również dziękuję za spotkanie, za to, że przyjąłeś nasze zaproszenie i że współpracowałeś tak dzielnie z naszą młodzieżą. Myślę, że są zachwyceni.
Wyciągam prawą rękę. Którą rękę?
Brawo!
Zaciskam pięść i robię jest! Jeśli osiągniecie jakiś mały sukces, to trzeba, wiecie co robić? Celebrować. Wiecie po co? Żeby ten sukces was się zakotwiczył. Żeby wasz umysł kolejny raz szukał sukcesu.
Numer jeden w Nasielsku, w moim rodzinnym mieście, na zaproszenie dyrekcji i wychowawczyni pani Ani Dobrzyńskiej.
Na te rezultaty składają się właśnie nasze słowa, nasze myśli, potem działania, a potem są rezultaty. Jeśli wy pokażecie swojemu umysłowi, że jest mały sukces, tym razem nie zapyskowałem rodzicom, albo tym razem powiedziałem komuś prawdę, ten wasz umysł będzie szukał kolejnych sukcesów.
Myślę, że to jest wspaniałe, że coś innego dla młodzieży takiego się robi, właśnie takie spotkania, które no właśnie na zawsze w nich zostaną, tak? Dzięki też książce, którą otrzymali, będą mogli sobie przekazywać, czytać tą książkę.